Faktycznie są no, różnego rodzaju spięcia między tymi pracownikami, ale też z dyrekcją czy z zarządem spółek. Ale dodatkowo, wracając do tej różnej wyceny, gdzie niektóre podmioty mają całkiem nieźle, jak tutaj słyszymy, prawda, wypowiedzi niektórych dyrektorów, zwłaszcza klinicznych dużych szpitali, no tamte podwyżki będą najprawdopodobniej dla wszystkich. Dla tych pozostałych może dużo większe niż byśmy mogli sobie my tutaj w szpitalach powiatowych wyobrazić. To spowoduje duże różnice na rynku i jeszcze większą, nie chcę powiedzieć konkurencję, bo to już nie będzie konkurencja, będzie sztuczne sterowanie, że tak powiem, wysysanie czy podkradanie pracowników. Coś, o czym wcześniej była mowa, że w tej chwili mamy taką sytuację, że szpitale sobie pracowników podkradają. Do tej pory to przypominało naprawdę i było zbliżone do zdrowej konkurencji. Pracownicy brali różne aspekty pod uwagę. W tej chwili przy takiej dysproporcji finansowania poszczególnych podmiotów, zwłaszcza tych większych, spowoduje, że tamte wynagrodzenia mogą lub najprawdopodobniej będą dużo wyższe. Więc mamy po pierwsze dzielenie na pracowników zatrudnionych na umowę o pracę i pozostałych, a po drugie zatrudnionych między małymi a dużymi podmiotami wykonujących tak naprawdę dokładnie tą samą pracę.